Festo to lider innowacyjnych rozwiązań w dziedzinie automatyki przemysłowej i automatyzacji procesów. Festo, wprowadzając rocznie na całym świecie około stu nowych produktów i posiadając dwa tysiące osiemset patentów, zapewnia najwyższą produktywność w automatyzacji fabryk i procesów technologicznych. Festo posiada dla każdego zastosowania odpowiednie rozwiązanie, dzięki napędom pneumatycznym, serwopneumatycznym i elektrycznym, a także dzięki różnym serwisom.
Wdrażając nowe rozwiązania, mamy niewątpliwie satysfakcję z efektów tych rozwiązań, ale również wielkim podkreśleniem naszej skuteczności są otrzymywane nagrody.
Festo automatyzuje maszyny i urządzenia między innymi w branży spożywczej, opakowaniowej, samochodowej, papierniczej, elektronicznej, kolejowej, a także procesy w energetyce, gospodarce wodno-ściekowej czy przemyśle chemicznym.